Pani Beata, która jest raciborzanką z urodzenia, teraz aktualnie obywatelką Francji. Obok niej właśnie, jak można przedstawić szefa Straży Pożarnej z miejscowości Terminiers, tak? O, pięknie.
Terminie. Mhm.
Mhm. To z kim będziemy rozmawiać?
Będziemy rozmawiać z porucznikiem.
Non, non, tu parles en français.
Muszę przedstawić tutaj.
Oui, mais il faut que tu me parles en français à moi.
<laughs> Mais non, je parle à lui.
Ah, d'accord.
<laughs> Attends, stop.
Okej, okej.
No bo pan mówi, że ty mówisz do mnie po polsku. Ja mówię, nie, nie, ja muszę... To c'est enregistré en fait.
Tak, tak. Mhm.
Będziemy rozmawiać z porucznikiem i szefem naszej straży w Terminie.
Dobrze.
Joël Boussac.
Skąd ten pomysł, żeby tutaj przybyć i jak tutaj pan podszedł do tego, żeby przyjechać do Polski, gdzie pewnie ten związek jest głównie przez panią, ale tak to dla niego pewnie było, gdzie tam Miedonia, Racibórz.
D'où vient cette idée de venir en Pologne et pourquoi ici? Et comment tu pensais à cette arrivée ici? Comment tu l'as pris quand...
C'est grâce à notre collègue Beata, qui est originaire d'ici et qui nous l'a soumis et qui a organisé tout le voyage afin de pouvoir venir rencontrer nos homologues polonais avec un grand plaisir. Et voilà, et puis pour l'instant, nous sommes ravis d'être ici.
Mhm.
To dzięki mnie, bo znałam szefa tutaj straży i zaproponowałam właśnie, że szef straży mi pokazał właśnie ich sprzęt. Ja mówię, ach, jakby nasi chłopcy to widzieli. No i zaproponował mi, no nie chcesz przyjechać tutaj? Ja mówię, no porozmawiam, ale to może być skomplikowane, a chłopcy się od razu ucieszyli, o to jedziemy, jedziemy. Wielka euforia była.
Czyli coś wcześniej, były jakieś skojarzenia z Polską, ze Śląskiem, na przykład tutaj, jeżeli chodzi o pana szefa straży, czy coś mu się jakby tam no, kojarzyło?
Est-ce qu'avant venir ici, est-ce que tu avais les idées où se situe la Pologne? Est-ce que tu savais où se situe la Silésie? C'est la région où nous sommes. Est-ce que tu connaissais quelque chose déjà avant?
Alors, au niveau de la Pologne, oui, parce que je suis d'une génération qui avons étudié ça, donc l'histoire à l'école. La Pologne, je savais où elle se situait. Par contre, au niveau des régions, je ne savais pas forcément.
On wiedział, gdzie jest Polska, no bo uczył się w szkole o tym. Natomiast gdzie region Śląsk, gdzie znajduje się Śląsk, nie miał żadnego o tym pojęcia.
Dobrze, jakby można było powiedzieć, jak wygląda funkcjonowanie takiej straży opartej na ochotnikach, takiej straży, której państwo służycie.
Est-ce que tu peux dire comment fonctionnent les volontaires en France, chez nous?
Alors, le système de secours en France, c'est un système basé sur essentiellement le volontariat. C'est-à-dire des pompiers volontaires comme nos camarades. La différence, c'est que nous, nous faisons toutes les missions. Nous faisons du secours à victimes, Tu peux.
Nasz sposób funkcjonowania jest prawdopodobnie podobny jak tutaj. Jesteśmy wolontariuszami. Przyjeżdżamy, nasza misja polega na ratowaniu ludzi,
Oui. Nous intervenons également pour le feu.
interwencje w przypadku pożarów.
Nos formations sont exactement les mêmes que les pompiers professionnels
Nasze szkolenie jest identyczne do zawodowego. Musimy zdawać te same egzaminy
et nous travaillons ensemble.
i pracujemy razem, ręka w rękę z zawodowcami.
Mhm. Jak liczna jest ta jednostka, jakim mniej więcej wyposażeniem dysponujecie? Słyszałem, że byliście mnie zaskoczeni, że tutaj nieduża jednostka jest dobrze wyposażona.
Combien nous sommes à Terminiers et quel matériel nous avons? En fait, il a cru comprendre qu'on est bien surpris qu'à une petite caserne comme ici, il a un équipement extraordinaire.
Enfin, nous sommes 13 pompiers à Terminiers, nous avons deux engins.
Nas jest 13 osób i mamy dwa pojazdy.
Un engin qui va nous servir à toute opération
Pierwszy, który służy nam do wyjazdu do wszystkich interwencji praktycznie.
et un engin qui est spécialisé pour le feu d'habitation et d'habitation et d'espace naturel.
I drugi, który jest typowym pojazdem, który służy do gaszenia pożarów, domów i pól.
Mhm. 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 Tak, jeszcze? Mhm, okej. Czy pan może powiedzieć, dlaczego jest strażakiem? Dlaczego, jak to, skąd to się bierze? I ten zespół, którym on dowodzi, czy to są właśnie ludzie tacy jak on? Skąd się bierze ta chęć niesienia pomocy innym bezinteresownie?
Pourquoi tu es pompier? D'où vient cette idée? Et d'où vient cette idée de aider aux autres?
Alors ma vocation de pompier était un peu particulière. Mon frère était pompier avant moi et je suis surtout rentré dans les pompiers pour le sport.
Jego brat był strażakiem. I został strażakiem, bo chciał uprawiać sport. <laughs>
Et au fur et à mesure, j'ai passé mes formations, j'ai passé mes grades et je suis arrivé chef de centre.
I nie zgubiłam słowa.
Nie, spokojnie, proszę przejść dalej.
Progresywnie po różnych szkoleniach zaczął, tak.
Mhm, rozwojowo, on się rozwija w ten sposób, okej.
J'ai commencé à l'âge de 16 ans et j'en ai 55.
Zaczął od wieku 16 lat i ma teraz 55.
O, okej. Dobrze, to po tym, co zobaczył, czy myśli o tym, żeby <laughs> przenieść się do na przykład OSP Miedonia, żeby porzucić Francję i przenieść się tutaj do straży i osiedlić?
Est-ce que tu voudrais venir laisser tomber la France et venir servir à Miedonia, Racibórz Miedonia?
No.
C'est une question difficile. <laughs>
Trudne Pytanie.
Il y a déjà la barrière de la langue, mais
Po pierwsze, nie mówi po polsku.
un pompier qui soit en France, qui soit en Pologne ou qui soit ailleurs, restera un pompier.
Strażak, który jest we Francji czy w Polsce, zawsze zostanie strażakiem.
No, fajnie, fajnie powiedziane. Merci. Okej.
Thank you.
No.
Dziękuję.